USA dzieli świat na trzy strefy.
Wielka Brytania buduje supermocarstwo AI.
Chińska sztuczna inteligencja cenzuruje wiedzę.
Nvidia wprowadza nowy mini superkomputerek. Cześć, Rzemek.
Cześć, Michał.
Zaczynamy w 2025 roku, który wydaje się być rokiem, w którym politycy zaczynają dostrzegać siłę sztucznej inteligencji.
Tak, widać coraz więcej ruchów takich tworzących pewnego rodzaju bariery, ale też wdrażania polityk w różnych państwach. Chyba możemy zacząć w ogóle od Stanów Zjednoczonych, gdzie odchodzący prezydent Joe Biden podpisał pewnego rodzaju wytyczne, które właściwie dzielą świat na trzy strefy. Jest to strefa pierwsza, która może korzystać ze sztucznej inteligencji, strefa druga, która ma pewnego rodzaju ograniczenia i strefa trzecia, gdzie jest tego coraz mniej. I mówimy tutaj tak naprawdę o tym, do jakich krajów mogą trafiać najnowsze, najmocniejsze procesory NVIDII.
Tak, to są restrykcje eksportowe, które dotyczą rzeczywiście na razie eksportu tych najbardziej zaawansowanych chipów, tak naprawdę. Natomiast no, jest to jakiś dokument, który ma 200 stron, jest bardzo krytykowany, jakby dużo osób twierdzi, że ma dziwne zapisy, nie do końca zrozumiałe, bo był przygotowywany, zdaje się, bez konsultacji szerokich, trochę po cichu tam gdzieś w back-office Białego Domu i tak trochę w ostatniej chwili wrzucony generalnie i podpisany przez prezydenta Bidena.
No właśnie, nas zaskoczyło to, że jeżeli popatrzyliśmy się na mapkę, gdzie są te kolory, to Polska trafiła do tej grupy krajów z ograniczeniami. W Europie tak, do tej samej grupy trafiła Szwajcaria i Portugalia.
No i cała Europa Środkowa, powiedzmy, i wschodnia, tak?
No tak, ale też większość Afryki, wiadomo, zakaz jest dotychczas.
Ameryki Południowe, tak.
Tak.
Natomiast jakby tutaj rzeczywiście możemy się zastanawiać, z czego to wynika tak naprawdę. Jakby taka klasyfikacja Polski w tym momencie. Też jakby jak patrzymy na tą mapę, to możemy sobie pomyśleć, że jednak jesteśmy traktowani jako kraj buforowy, gdzie w przypadku jakiegoś konfliktu zbrojnego, jakbyśmy mieli te chipy u siebie lokalnie zainstalowane, no to one trafiłyby do rąk wroga, czyli do tych krajów, które są na tej liście totalnego zakazu eksportu, czyli na przykład Rosja, Chiny, bo tam są tego typu kraje, tak? I to jest jedna z możliwych przyczyn oczywiście, natomiast nie wiemy, bo w ramach tej klasyfikacji nie było podane żadne konkretne uzasadnienie, dlaczego jakieś kraje są w tych kategoriach, natomiast możemy się tego tylko domyślać.
Tak.
Część środowiska zajmującego się sztuczną inteligencją w Polsce mówi, że to nie jest tak naprawdę nic, co nas ogranicza, nas jako Polaków, ponieważ i tak byśmy w życiu nie kupili tam 50 tysięcy kart, gdzie to jest ten górny limit. Ale to chyba nie o to chodzi.
Tak, no bo to jest jakby ograniczenie, które dzisiaj dotyczy rzeczywiście akurat tylko i wyłącznie sprzedaży, czy też zakupu tych najbardziej zaawansowanych chipów do uruchamiania modeli AI-owych, ale no, jeżeli mamy takie podziały, no to zaraz może się okazać, że dotyczy to czegoś więcej, tak? Dotyczy to dostępu do modeli, na przykład dostępu do danych, być może będzie to rozszerzone na inne chipy, więc jakby tutaj w ogóle jak gdyby bycie w tej części krajów zaklasyfikowanych jako nie w pełni bezpieczne, nie takie, których możemy tą technologię zaoferować i gdzie możemy sobie brać bez żadnego limitu, no nie, pewnie nie jest fajne, tak? Na pewno może to w jakiś sposób zarówno wpłynąć na postrzeganie Polski jako na arenie międzynarodowej, jako kraju, który rozwija te technologie, no i ograniczyć w jakiś sposób dostęp do tego wszystkiego.
Tak, bo nawet amerykańskie firmy, które świadczą usługi, na przykład Google, tak, czy Microsoft, które budują data centry i umożliwiają polskie oddziały i wtedy możemy mówić, że mamy bezpieczne na naszym terytorium przetwarzanie danych i chcielibyśmy móc skorzystać, no to mając takie ograniczenia okaże się, że nie możemy my jako naród w pełni korzystać z dobrodziejstw, które być może za chwilę się pojawią, które już teraz my widzimy, a które wychodzi na to, że jednak będą miały jakieś większe znaczenie.
Te polskie oddziały, tak, budują. Mhm. Tak. I tutaj nie tylko my obawiamy się tego takiego klasyfikacji, ale też zarówno Unia Europejska wyraziła swoje obawy związane z tym, że w tym momencie Stany traktują nierówno wszystkich członków Unii Europejskiej, a Unia zawsze dba o to, żeby jakby mimo wszystko te stosunki były jednolite. Ale z drugiej strony też sama Nvidia, czyli pewnie najbardziej zaawansowany podmiot rynkowy obecną wersją tych restrykcji eksportowych, też wyraził no, swoją taki bardzo negatywny komentarz, gdzie uważają właśnie, że po pierwsze jest ta ustawa, po pierwsze oni twierdzą, że to jest ustawa wymierzona w Chiny, ale tak naprawdę odbije się negatywnie na USA, bo też ograniczy jego konkurencyjność i dostęp do różnych innych rzeczy. No a natomiast jakby też trzeba wziąć pod uwagę to, że Nvidia, pomimo tego, że jest firmą amerykańską, to mimo wszystko sprzedaje te swoje chipy wszędzie, tak? I dla nich Chiny są całkiem dużym rynkiem odbiorców i to bezpośrednio uderza w ich interesy.
Tak, dlatego Nvidia zaprotestowała w komunikacie.
Tak, ale jakby jak mówiliśmy o tym zainteresowaniu właśnie dużych krajów i polityków, no to nie tylko USA, ale też mamy pewien ruch po stronie Wielkiej Brytanii, bo w styczniu 2025 roku premier Wielkiej Brytanii przedstawił no, bardzo ambitny plan przekształcenia Wielkiej Brytanii w supermocarstwo AI. Tak, tam jest kilka takich głównych wątków w ramach tego planu, gdzie oni chcą mieć pewne dedykowane strefy rozwoju tych technologii AI, chcą zbudować więcej centrów obliczeniowych. Tutaj były zapowiedziane pewne inwestycje, które mają stworzyć tam kilkanaście tysięcy miejsc pracy, także widać, że Wielka Brytania tutaj też dostrzega to, że AI jest no bardzo takim ważnym elementem dzisiaj budowania polityki i potęgi każdego kraju, no i chce tak naprawdę uczestniczyć w tym wyścigu globalnym i wręcz nawet ma takie ambicje, żeby być liderem no właśnie w rozwoju tych technologii, tak? Więc widać, że to zainteresowanie jest, że nie tylko Stany, które dzisiaj jakby czują się pewnie liderem i chcą ograniczyć dostęp do tego dla innych krajów, ale też inne kraje dostrzegają to, że to jest jakby bardzo ważny obszar tak zmagań i chcą rzeczywiście na niego wejść i być konkurencyjni.
Akurat Wielka Brytania to jest też ciekawy przykład kraju, który zaprasza różnego rodzaju innowacyjne firmy do siebie. Tam jest mnóstwo programów, które ułatwiają rozpoczęcie bądź przeniesienie biznesu, byleby tylko tam była siedziba, tam były główne IP i nawet my braliśmy udział w jakimś takim wydarzeniu w ambasadzie, gdzie były przedstawiane tego typu programy. Wtedy jeszcze nie było takiego nacisku na sztuczną inteligencję, natomiast było na ściągnięcie za wszelką cenę innowatorów do Wielkiej Brytanii.
Tej strategii narodowej, tak. Tak, ale pewnie też na to można patrzeć, na to, że jakoś sobie radzą jednak po Brexicie z tym, <laughs> żeby zacieśnić stosunki, tak, i żeby jednak nie być tak do końca odizolowanym od tego, co się dzieje w Europie.
No tak, albo żeby właśnie wskazać, dlaczego nadal powinni być traktowani jako supermocarstwo. No tutaj widać, że AI jest dla nich kolejnym takim poletkiem, na którym chcą budować swoją własną wartość i siłę.
Dokładnie. A co na to wszystko Chiny?
Chiny natomiast też uczestniczą bardzo mocno w tym wyścigu i opublikowali nowy model DeepSeek, który jest porównywalny do tych liderów, czyli do Gemini'a i do modeli od OpenAI. Rzeczywiście dobrze się z nim rozmawia, działa bardzo szybko.
Po polsku, prawda? Da się z nim...
Tak, tak się uśmiechnąłem, ponieważ można z nim rozmawiać po polsku, natomiast jeżeli się wejdzie gdzieś w jakieś bardziej wydłużone fragmenty, to tam pojawiają się chińskie znaczki, <laughs> Także widać, że <laughs> naleciałości jest to.
Naleciałości. Jak są rusycyzmy, to i germanizmy, to będą chińszczy mandarynizmy pojawiają się po prostu.
<laughs> Tak. Tak. I co jest ciekawe, ma też swój własny model myślący, czyli taki, który potrafi się zastanowić i on też jest bardzo szybki. Ja go testowałem na zadaniach matematycznych, gdzie tam coś zaproponował i ten pierwszy był tam jakiś błąd, to w momencie, kiedy go poprosiłem go, żeby wziął i go poprawił, to on wypisywał, rozważam wszystkie możliwości, o, przepraszam, popełniłem błąd, generuję nową wersję. I to działa całkiem dobrze. Natomiast też jest bardzo ciekawy z kolei znowu aspekt polityczny, ponieważ wiadomo, że Chiny jest to państwo, w którym jest cenzura i jest ona też obecna w tym modelu.
Mhm.
Jeżeli się zada mu pytanie, co się wydarzyło na placu Tiananmen, no to nie mówi o masakrze, tylko mówi, przepraszam bardzo, nie jestem gotowy na rozmowę na ten temat, z chęcią porozmawiam za to o problemach matematycznych, logicznych bądź programistycznych, pogadajmy. I
Ale też wiem, że udało ci się go wciągnąć w taką dyskusję trochę bardziej polityczną, jak żeś go tak troszkę powoli gotował, tak jak żabę generalnie.
tak, i to rzeczywiście ta polityka inaczej jest traktowana wewnątrz chińska. Tutaj jest stricte, jest jedna narracja zgodna z oficjalnym stanowiskiem chińskich władz, natomiast gdzieś indziej no, zaczyna być już taki wyważony i rzeczywiście mówi, że są kontrowersje na linii Stany Zjednoczone, Chiny i tutaj już zaczyna być troszkę bardziej taki wyważony w swoich opiniach.
Mhm. Mhm.
Natomiast ta cenzura, i to jest to, o czym już mówimy bardzo często na naszym kanale, to znaczy, że warto jest mieć własny model, mieć własną sztuczną inteligencję, jest o tyle ważne, że jeżeli się czyta to, co wypisze ten DeepSeek o Tajwanie na przykład, a potem się sprawdza, że rzeczywiście Tajwan miał 12, ma tylko 12 państw, które uznają jego niepodległość, to dochodzi się do jakichś wniosków, znaczy do newsów, które pokazują, że jakaś kolejna wysepka na Pacyfiku użyła sformułowania chińskiego, tego samego, które przeczytałem przed chwilą w tym modelu, tak, czyli oficjalnej wersji. No i już nie ma 13, Tajwan się obraził, zostały wypowiedziane te wszystkie umowy.
Tajwan się obraził. Mhm. Tak, jeszcze tutaj jak w ogóle jak sobie mówimy o tych chińskich modelach, czy aplikacjach, czy w ogóle internecie, to pamiętajmy o tym, że tam oni zawsze mają dwie wersje. Jedna to jest ta, która jest wewnętrznie używana, druga to jest ta, która jest wystawiana na świat na zewnątrz. Tak? Jak mamy, nie wiem, TikToka, to zupełnie inny TikTok, nawet się inaczej nazywa, jest używany wewnątrz Chin Tak, a inny jest jako chińska aplikacja wystawiany na zewnątrz, to samo z internetem i ze wszystkim innym, więc tak naprawdę to, co my widzimy w tym DeepSeeku, to jest pewna wizja modelu i wszystkiego, które Chiny chcą, żebyśmy widzieli, tak? A niekoniecznie jest to, do czego mają dostęp generalnie ich obywatele. I to się znowu wiąże właśnie z tym, że jednak powinniśmy pewnie wszyscy, w szczególności w Polsce, na przykład dbać o to, znaczy zabiegać o to, żeby powstał kiedyś polski model narodowy, który rzeczywiście będzie uczony i wspierał naszą narrację i to, co dla nas jest istotne i nasz interes społeczny, a nie jakiekolwiek inne, bo widzimy, że tutaj tych modeli może być różnych dużo i mogą mieć bardzo różne poglądy na różne tematy.
Tak, ale też jest ciekawe, że ta cenzura to nie jest domena tylko i wyłącznie modeli chińskich, bo nawet jeżeli weźmie się najnowszego iOS-a i w Apple jest tam taka aplikacja do robienia awatarów, gdzie można rzeczywiście w bardzo fajny sposób wrzucić zdjęcie i wrzucić czy to prompta, czy jakieś inne wskazówki, no to jak sam swoje zdjęcie chciałem w mundurze żołnierza amerykańskiego, nie ma problemu, robił mnie. Jak chciałem, żebym był w mundurze rosyjskim również, ale w momencie, kiedy powiedziałem, a to weź mnie zrób w mundurze chińskim, no nie. To już było za dużo dla modelu amerykańskiego, dla amerykańskiej korporacji, żeby przypadkiem nie zadzierać. Widać, że to gdzieś jest wbudowane, te zabezpieczenia i być może jest to <laughs> jeden model.
Mhm.
Natomiast też w stroju Mao Zedonga nie chciał mnie zrobić ze mnie takiej kreskóweczki.
Może stwierdził, że to jest po prostu zbyt trudne zadanie. Tam wiesz, jak w tych dowcipach o Złotej Rybce generalnie, <laughs> że się po prostu nie da.
Tak.
Dobrze, to tyle chyba jeśli chodzi o cenzurę. Pogadajmy o jakichś pozytywnych rzeczach.
No właśnie, co nowego się udało wytworzyć mocnego?
Nvidia, czyli ta sama firma, która się oburzyła o restrykcje, z kolei w ramach CES zaprojektowała nowy projekt Digits i w szczególności nowy taki mały komputer, taki naprawdę wielkości Maca Mini, czyli bardzo mały, który ma w sobie bardzo wydajne chipy, tam GB10, to jest jakiś tam super chip, czyli taki właśnie cały komputer, system on a chip, czyli jakby komputer w ramach jednego chipu, który ma 128 GB pamięci, jest bardzo szybki, ma chyba jednego petaflopa, jeśli chodzi o szybkość przetwarzania i jest w stanie uruchamiać modele o wielkości 200 miliardów parametrów. To, co jest jeszcze ciekawe, to jest no właśnie, to co jest jeszcze ciekawe, to on ma być dostępny w maju, ma kosztować 3000 dolarów, czyli powiedzmy, że w Polsce około 15 tysięcy złotych, czyli to nie jest zbyt dużo.
Dobrze, ale co to znaczy tak praktycznie, nie?
A dwa takie modele, bo można jeszcze je połączyć, tam jest specjalna technologia łączenia ich generalnie w klaster powiedzmy, pozwolą ci w zasadzie uruchomić największy model Lamy, czyli taki, który jest powiedzmy 3,2, tam 470 chyba ma, tak? Czy 400 milionów parametrów ma dokładnie właśnie, czyli jakby model, który no jest konkurencją dla modeli typu GPT-4, tak? Open source'ową. Więc to są rzeczywiście bardzo potężne maszyny. Nie do końca wiem jeszcze, jak wyglądałaby rzeczywiście szybkość inferencji, bo Tutaj pewnie trzeba byłoby to sobie jakoś przeliczyć albo poczekać na jakieś testy generalnie, ale to oznacza, że będziemy sobie mogli kupić naprawdę tani i mały serwer, który będzie nam w stanie lokalnie uruchamiać mnóstwo różnych modeli, tak, po to, czy do jakiegoś developmentu, czy do testów, rozwoju jakichś modeli, ale również na przykład do tego, że jeżeli chcemy sobie stworzyć, nie wiem, nasz wewnętrzny system, który w prywatny sposób przetwarza jakieś dokumenty, które mamy w firmie albo robi inne generalnie rzeczy, to będziemy mogli go zrobić za pomocą takiego małego komputera, który nie wymaga specjalnych serwerowni, nie wymaga różnych innych generalnie instalacji, tylko po prostu sobie go podłączamy na biurku, uruchamiamy i działa.
Czyli mówimy tutaj o takich przypadkach użycia, w których chcemy korzystać ze sztucznej inteligencji, mamy jakieś dane, tak, ale nie chcemy ich wysyłać do chmury, nie chcemy ich wrzucać.
Nie chcemy płacić za inferencję, nie chcemy robić różnych innych rzeczy, tylko sobie płacimy za prąd, za to, co on zużyje tego prądu i uruchamiamy to lokalnie i bawimy się tym lokalnie, więc jakby to jest bardzo fajna rzecz. No, oczywiście dzisiaj możemy tego typu model uruchamiać na komputerach, na Macach i tak dalej, ale jest naprawdę bardzo, bardzo silny, mały serwerek, tak, mały komputer, który nam może uruchomić dużo więcej, niż dzisiaj jesteśmy w stanie to zrobić sobie na desktopie.
No tak, no bo z naszych testów, jak używamy takich konsumenckich komputerów, no to widzimy, że musimy degradować jakość, tak? Że musimy używać kwantyzacji, musimy zmniejszać, te są te mniejsze, mniejsze.
Tak. I też te modele dosyć wolno chodzą, tak.
Tak, i to nie jest to samo, co jest dostępne na świecie. Jasne.
Dokładnie tak. Miejmy tylko nadzieję, że restrykcje eksportowe USA nie obejmą też tych małych komputerków.
Tych komputerów. To może powinniśmy szybko zamówić, póki jeszcze można.
Od maja, chyba dopiero można od maja generalnie. Wiesz, nie wiem, czy jest jakieś przedsprzedaż.
Dobrze. I to jeszcze jest ciekawa rzecz od OpenAI, tak zwane taski, które weszły dosyć cicho, natomiast jest to interesująca technologia, tak?
Tak. Tak, rzeczywiście OpenAI teraz dosłownie chyba tydzień temu dodał nowy model, nazywa się GPT-4o with Tasks. To jest, wybieramy sobie go z tej zakładki z modelami. On jest dostępny dla wszystkich osób, które mają jakikolwiek płatny plan, czyli to może być ten Plus, albo Team, albo jakikolwiek generalnie inny. I w ramach tego modelu możemy poprosić czata o to, aby wykonywał cyklicznie na przykład dla nas jakieś czynności, jakieś przetwarzania, które również mogą się na przykład wiązać z przeszukiwaniem internetu. Czyli możemy go poprosić o to, żeby na przykład codziennie o 9 rano robił nam podsumowanie wiadomości dotyczących Polskiej Ligi Hokeja i jeszcze ciekawostek związanych z, nie wiem, ruchem drogowym w Warszawie. I codziennie rano w okolicach tej 9 dostaniemy maila, w którym tylko będzie to, że o, masz takie podsumowanie.
Czyli on potrafi wysłać też maila, tak?
Tak, dostaniemy maila. W mailu będzie tylko link. Jak sobie w ten link wejdziemy, otworzy nam się dyskusja w czacie GPT, gdzie będzie podsumowanie tego, co chcieliśmy zrobić z linkami i tak dalej.
Okej.
Więc rzeczywiście w tego typu sytuacjach, gdy chcemy sobie zrobić jakieś takie bardzo dopasowane do nas być może przeglądy tego, co się dzieje w sieci, albo mamy jakiś inny pomysł na to wszystko, To możemy sobie to zrobić. Możemy go też poprosić o to, żeby nam codziennie rano rozpoczął dzień na przykład, albo nie wiem, koło 12 w porze obiadowej wrzucił wytłumaczenie nowego terminu z fizyki, jakbyśmy chcieli tak się uczyć na przykład, tak? Albo sobie wymyślić dowolnie coś innego i on będzie w stanie to robić. Zaszeduluje to tak naprawdę, możemy sobie teraz zobaczyć, możemy je wyłączyć, zastopować, one mogą się uruchamiać jednorazowo, mogą się uruchamiać cyklicznie w dowolnych generalnie, że tak powiem, interwałach, jakie sobie wymyślimy, czy w dowolnych porach, więc jakby rzeczywiście jest to takie narzędzie, które no jest bardzo takim prostym, fajnym UX-owym dodatkiem
Mhm.
i ma trochę takich właśnie zastosowań ułatwiających nam życie, w szczególności jak robimy coś codziennie.
To może tutaj apel do naszych słuchaczy, jeżeli chcielibyście zobaczyć, w jaki sposób wykorzystać w praktyce model z taskami, z taką...
Tak, napiszcie w komentarzach, zrobimy o tym film, a jeżeli już używacie, to powiedzcie, jakie są wasze najfajniejsze zastosowania właśnie tego modelu z taskami. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki.
Dzięki.